Witam Was serdecznie, Panie i Panowie, z tej strony sołtys. Jesteśmy w filmowej analizie setu Journey into Nyx, mojego autorstwa, oczywiście na potrzeby serwisów Psychatog Games Masters. E, oczywiście chciałem tę analizę dać wcześniej, no ale niestety e, no, siedzę w, mam parę fug załatwionych, siedzę w nich po parę godzin za długo e, i potem już wracając nie za bardzo miałem ochotę. Do tego nawabiłem się troszkę e, chrypy po drodze i myślę, że to trochę słychać, że tak gadam przez, przez nos. Mam nadzieję, że starczy mi sił w gardle, żeby jednak całą tą analizę przejechać. Nie będę wchodził w szczegóły związane z jakimiś statystykami i tak dalej, ponieważ to wszystko jest w analizie tekstowej. No wystarczy wklepać psychatog kropka p l na przeglądarce i znajdziecie na pewno analizę tekstową, już się ukazała, więc można sobie na nią zerknąć. To jest forma uzupełnienia tej analizy, uzupełnienia poprzez po prostu e, opisywanie karta po karcie dla każdego, e, który jest zainteresowany moją opinią o poszczególnych kartach, można skorzystać. Tak jak powiedziałem, przepraszam z góry za moje brzmienie, ale no niestety nie jestem w stanie nic z tym poradzić. Szczególnie, że już zostało jedna, jeden dzień, został jeden dzień do pre i nagrywam tak trochę w locie, więc, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. No i tyle chyba słowem wstępu. Przechodzę już do, do karta po karcie, tak jak powiedziałem, analizy. Myślę, że to podzielimy na trzy bloki, yy, czyli biało-niebieski, czarny, czerwony i potem na końcu zielony i multikolory i tak dalej. Yy, tak żeby to było dla Was strawne czasowo i dla mnie strawne, żebym mógł sobie raz na czas przepić yy, i, i, i powiedzmy kontynuować. Aegis of the Gods, bardzo solidny misiek. Ten, ten Hexproof w formacie, w którym jest sporo nakładek, jest chyba lepszy. Można z niego zrobić sporego misia i nie obawiać się remowalu, czy jakiegoś bounce'u i tak dalej. Więc na pewno jest to misiek z potencjałem, taki misiu plus. I nie jest to na pewno wysoki pik, może nie jest to może pierwszych pięć pików, ale, ale w, można go spokojnie brać powiedzmy w środku paczki bez żadnego problemu. No i w tym formacie fajnie mieć kilka dwójek, więc, więc myślę, że to jest jedna z lepszych dwójek, z ciekawszych dwójek. Oczywiście sama z siebie niekoniecznie, ale już w połączeniu z, w połączeniu z innymi zabawkami może być bardzo dobra. A Ajani Presence moim zdaniem w ogóle wszystkie karty z mechaniką Strife są bardzo fajne i tutaj nie ma wyjątku. Chyba jest tylko jedna karta bodajże, którą kojarzę, która niekoniecznie się mieści w mainie. Pozostałe są naprawdę dobre w mainie, szczególnie jeżeli mamy deki na heroic, to oczywiście odpalanie dwóch, trzech heroików w turze może być naprawdę miażdżące dla oponenta, więc, więc no generalnie trudno tą kartą nie grać i tutaj myślę, że nie będzie raczej kogoś, kto, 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 kto jej nie polubi. Akroan Mastiff, ciekawy typ moim zdaniem. W tym formacie, tak jak powiedziałem, już jest sporo nakładek, więc wydaje mi się, że będzie lepszy niż się, niż, niż wygląda na pierwszy rzut oka. Nie wiem jak, o, o, o ile lepszy, ale myślę, że myślę, że na pewno jest to karta, którą można spokojnie w deku zmieścić i być w miarę zadowolony z niej. Armament of Nyx, takie sobie, grywalne, aczkolwiek niespecjalne. No nic szczególnego, na pewno nie jest to karta, którą warto jakoś traktować jako jakiś świetny removal, bo nim nie jest. Dopakiem jest ciut lepszym, ale to też nie jest jakiś, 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 prawda, cud natury, więc, więc nic specjalnego. Z kolei kolejne dwie karty to oczywiście są karty, którymi gramy zawsze. Banishing Light to po prostu nic innego jak... Yy, o, troszkę mi uciekł obraz. O. Banishing Light to nic innego jak po prostu Oblivion Ring. Oczywiście gramy nim zawsze, grając białym. Dobry splash. No i Heliotersi to jest yy, promka prerelease'owa, więc jak ktoś chce grać białym kolorem, to oczywiście yy, dostaje taką zabawkę. I jest to zabawka naprawdę z górnej półki. Myślę, że w większości deków, w większości yy, draftów pierwszy pick ewidentny yy, i, i po prostu gramy tą kartą też zawsze. Yy, Deceit po prostu troszkę lepszy. Revoke Existence. Yy. W tym formacie warto mieć jeden, jeden moim zdaniem, przynajmniej jeden, ma, jeden enchantment removal, więc ta karta tutaj spełnia swoją rolę znakomicie, aczkolwiek nie jest to na pewno karta, którą trzeba brać wysoko. Myślę, że to jest taki środkowy pick, nie wiem, piąty i wyżej, i później w sensie, piąty i później. I tak jak powiedziałem, no fajnie mieć to w deku, ale nie jest to karta, którą trzeba, którą powinniśmy brać nad jakimś dobrym uncommonem. Dictate of Heliod z kolei karta też, myślę, spokojny pierwszy pick w większości wypadków. E, trudno sobie wyobrazić, żeby jej nie zabrać. W, w, nie ma chyba żadnego uncommona, który jest porównywalny. Także, także moim zdaniem też e, karta, która jest bombą. Eagle of the Watch po prostu ok, latak, gramy nim w zasadzie zawsze, mając go w deku. Eidolon of Rhetoric moim zdaniem mm, umiarkowany, żeby nie powiedzieć słaby. Raczej sideboard, jako, jako odpowiedź na jakieś tam może agresywne deki bardziej, bo ma cztery w plecach, ale no generalnie nic specjalnego. Font of Vigor podobnie, raczej sideboard, w mainie bym tym nie grał. Godsend, o przepraszam, o coś moja myszka szwankuje trochę. Mm, że tak powiem miota, miota nią. E, Okej.
Jeszcze troszkę, dobra, chyba to jest, teraz jest chyba w miarę równo. Jeszcze może milimetr. God Send Them gramy zawsze. To jest karta, którą po prostu trzeba grać. E, więc tutaj nie ma co gadać. Harvest Guards, Alseid, mm, ok. Grywalne jak najbardziej, dwa trzy za trzy jest ok. E, premia jest całkiem niezła. Myślę, że myślę, że spokojnie, spokojnie można tym grać. Z kolei Laguna Bend Trailblazer to jest bardzo dobra karta. Mm, jest dobra na aggro, jest dobra w aggro, więc, więc generalnie jest dobra zawsze, tak naprawdę. I, i myślę, że tutaj, jeżeli jest, mm, jeżeli chociaż dwa razy odpalimy już tego heroika, to jest naprawdę, naprawdę warta swojej ceny. Mm, Launch the Fleet, jedna z trudniejszych do oceny kart. Wydaje mi się, że e, mm, jest to taki trochę win more. Karta jest dobra, ale no nie jest kartą wybitną i nie jest kartą, która ci wygra w sytuacjach, gdzie jesteś yy, powiedzmy behind, tak? E, więc moim zdaniem mm, niezły pick, ale to jest taki, taki pick też, nie wiem, piąty, szósty powiedzmy, niewiele wyżej e, moim zdaniem, więc, więc grywalne, ale nie jakieś wybitne. Mm, Leonin Iconoclast to będzie karta, która pewnie będzie lepsza, niż się wydaje, chociaż wydaje mi się być bardzo dobra, a może będzie jeszcze lepsza. E, w tym formacie jednak jest sporo tych Enchantment Creature, e, więc jest szansa upolowania jakiegoś nawet czasami byka niewielkim kosztem. Moim zdaniem, moim zdaniem absolutnie, absolutnie gramy tą kartą. Mm, Mortal Obstinacy też karta bardzo silna. Eee, moim zdaniem nie sposób też nią nie grać. W tym formacie w białym kolorze jest tyle heroików i ten efekt jest naprawdę bardzo dobry. Eee, jak chodzi o owieczkę, to moim zdaniem no nie jest taki wysoki pick. Jeżeli, nie, jeżeli wiemy, że nie gramy kontrolą, no to nie jest najlepszy. Oczywiście w kontrolce jakimś takim, nie wiem, na przykład biało-czarnym deku, gdzie, gdzie gramy defensywnie bardzo, jest ok, ale generalnie nie jest jakaś, jakaś wybitna i to na pewno nie jest karta, którą trzeba, trzeba mieć w deku. Ale tak jak powiedziałem, w odpowiednich strategiach będzie bardzo dobra, w jakichś defensywnych strategiach. Oppressive Race, mm, grywalne, można mieć jedną tą kartę, mm, jedną tą kartę w deku, nie jakieś specjalne moim zdaniem, ale w formacie, w którym tempo ma znaczenie, jest, jest, jest ok. Mm, Swiftclaw gramy w zasadzie zawsze tą kartą, trzy jeden za dwa mana jest bardzo ok. Wymienia się z dużą ilością naprawdę o wiele droższych i lepszych stworów, więc, więc myślę, że e, spoko ziomek. Phalanx Formation gramy zawsze. Bardzo dobra sztuczka. Quarry Colossus też gramy zawsze moim zdaniem. W Sealdzie jest wręcz nieuczciwy. W W drafcie jest ciut gorszy, bo jednak jest większe tempo, ale i tak no jest to po prostu świniak z wbudowanym Griptide'em albo czymś lepszym niż Griptide. Więc, znaczy najczęściej czymś lepszym, prawda? Więc moim zdaniem absolutnie, absolutnie karta z wyższej półki. Reprisal w jednej sztuce w mainie zmieszczę zawsze. W dwóch lub więcej już się zastanowię, ale generalnie raczej, raczej nie. Wydaje mi się, że jeżeli mamy dwie sztuki, to jedna main, jedna side i ewentualnie jakieś świniaki zielone wrzucamy drugą. No wiadomo, w formacie, w którym, w którym jest sporo bestowerów, ta karta, tą kartę o wiele łatwiej zagrać, zagrać niż, niż, niż w formatach, gdzie, są, gdzie jest więcej tanich stworów. Sightless Brawler też grywalna sprawa. Ma troszkę nieprzyjemny ten drawback, ale myślę, że jest znacznie lepszy niż na przykład Loyal, Loyal Pegasus, w którym się grało, więc w jakiś agro, więc myślę, że w agro będzie wciąż ok. Aczkolwiek no ryzykowny ziomek i nie jest to na pewno karta, którą trzeba mieć w deku. Mm. Skyblind moim zdaniem marginalnie grywalne. Są pewne deki, w których pewnie gdzieś tam coś tam z tego wyjdzie, ale generalnie to jest więcej, mm, znaczy zbyt dużo many za, za mm, jakby mm, zbyt dużo many zainwestowanej za kartę, która no, sama z siebie, sama z siebie jest yy, no po prostu niczym, tak? Potrzebujemy mieć jeszcze jeden ekstra enchantment dla niej. No nie wiem, no długo się zastanawiałem, jak można by ją wykorzystać sensownie, ale jakoś nie znajduję zbyt wielu takich opcji. Format jest zbyt szybki, jeżeli on zagrywa na przykład, nie wiem, Aspa, a ty zagrywasz to, no to musisz mieć jakby natychmiast te, jakieś, jakieś combo z tym, żeby, żeby, żeby ten value uzyskać. Jeżeli on zagrywa jakąś nakładkę, nie wiem, najadę na jakiegoś twojego, na jakiegoś swojego stwora za cztery mana, to też musisz mieć, no dosłownie potrze- potrzebujesz natychmiast odpowiedzi najczęściej. Yy, I po prostu w formacie, w którym tempo jest bardzo ważne, ta karta jest średnia, yy, żeby nie powiedzieć niegrywalna najczęściej. Skyspear Cavalry, bardzo fajny koleś, no de facto cztery dwa, prawda, za, za pięć. Yy, Taki, powiedzmy, do, niezły finisher do jakichś borosów i tak dalej. W U W też będzie niezły, w W G będzie bardzo fajny, bo tam jest sporo fajnych nakładek. Także na pewno można go wykorzystywać. I na pewno jest to koleś z potencjałem na wygrywanie gry samodzielnie, jeżeli odpowiednio go dopakujemy. Yy, E, Forfeiter oczywiście jest fajny i Forfeiterem gramy zawsze. Mm, W zasadzie ten, ten efekt jest naprawdę mocny w late game. No i oczywiście miśki są generalnie w tym formacie ok. Fajnie mieć paru miśków, więc, więc to jest taki misiek z dosyć sporym plusem. Supply Line Cranes, moim zdaniem najlepsza karta e, e, commonowa w białym kolorze. Też ewidentnie gramy zawsze. trzy pięć za pięć mana. Mm, No jest to, jeszcze z Flyingiem jest to naprawdę bardzo dobry deal. I ostatni koleś, równie silny, jeśli nie silniejszy, Tethmos e, High Priest. Najczęściej będzie po prostu e, najczęściej będzie po prostu e, pure value w tym gościu, tak? Dwie, trzy sztuczki rzucisz yy, i możesz tak naprawdę czasami wręcz nieskończenie, nieskończenie się kręcić, bo wracasz na przykład jakiegoś, powiedzmy, nie wiem, e, białego Eidolona na przykład, tak, albo czarnego Eidolona, jakieś skorpiony można wracać. Także generalnie jest sporo możliwości tą kartą, żeby się po prostu mm, zakręcić i, i, i jeszcze ma fajne, sama, sama z siebie jest fajna, prawda? dwa trzy za trzy mana jest ok, samo z siebie, więc generalnie polecam. Tyle jak chodzi o kolor biały, no oceniam go bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie. Myślę, że mm, no tak jak mówię, je, niegrywalne karty można policzyć tak jak chyba w całym tym w ogóle secie na palcach jednej ręki, więc, więc generalnie mm, bardzo, bardzo silny kolor. Wydaje mi się, że mm, bardzo też zyskuje dzięki Strive'owi, tak? Jednak najwięcej he- heroików jest w białym kolorze i przez to y, Strive, y, pojawienie się Strive sprawiło, że biały jest y, no, troszkę lepszy chyba, wydaje mi się, niż był w poprzednim formacie Born of the Gods Theros Theros. Y, zobaczymy, czy, czy mam rację, ale wydaje mi się, że jest na tyle silny, że pewnie będzie y, nawet overdraftowany i będzie, i będzie czasami wręcz przeceniany przez to, że, że, że naprawdę mm, w teorii, w teorii wydaje się być tutaj czołowym kolorem w, w tym secie. Aczkolwiek pamiętajmy, że no, w tym secie wszystkie karty są, większość kart jest bardzo dobra lub dobra, tak? Ciężko jest mm, znaleźć coś, co byłoby jakoś wyraźnie, nie wiem, fatalne. Więc, więc generalnie rzecz biorąc, też trzeba na to brać poprawkę. No, Aerial Formation, kolejna, tak jak powiedziałem, karta. Generalnie karty ze Strive są bardzo dobre i gramy nimi zawsze. Ta jest jedna z lepszych, bardzo fajny common. Traumaturg gramy zawsze. No, gość może robić naprawdę chore rzeczy ze Strive'em. Gość może robić chore rzeczy z y, jakimiś tam, nie wiem, y, powiedzmy Seagull's Revenge w trzeciej kolejce, prawda, i tak dalej, więc czy tam w czwartej kolejce, prawda, można gościowi cały stół wrócić i naprawdę jest to karta mm, bardzo solidna. No i oczywiście w najgorszym wypadku jest miśkiem, więc to jest ok. Syrena oczywiście gramy zawsze, bardzo silny stworek.
Mm, Countermand moim zdaniem tylko, tylko sideboard i specjalnego. E, Nautilus moim zdaniem, moim zdaniem, mimo tego, że ma ten drawback taki nieprzyjemny, to jest to karta, której, która w większości talii powinna się zmieścić. Aczkolwiek trzeba brać poprawkę właśnie na to, że jeżeli oponent ma jakieś, nie wiem, tapery i tak dalej, to już jest to troszkę słabsze i chyba lepiej zostawić wtedy w sideboardzie. Mm, Dakra Mystic moim zdaniem średni. Niektóre, niektóre osoby tą kartę, myślę, przeceniają. E, jest niezła w late game, ale jest spe-, niespecjalnie dobra przez cały okres pomiędzy y, early a late. Stworek jeden jeden oczywiście nie ma większego znaczenia, jak chodzi o, o, o rozgrywkę najczęściej. Mm, wydaje mi się, że jest to niezła karta na sideboard, na przykład jak, jak gramy z jakimś e, kontrolnym deckiem bardzo, to w late game jesteśmy w stanie z niej kręcić value, bo dajemy gościowi landy, a sami zabieramy sobie mm, e, sami zabieramy sobie e, mm, po prostu jakiegoś, jakąś realną kartę, prawda? Oczywiście czasami tego nie, nie trafimy, ale generalnie jest taka opcja. W mainie niespecjalnie tą kartę widzę, jakoś w tym formacie, gdzie jednak tempo jest mm, istotne, nie, nie jest jakieś wybitne. Daring Chief gramy zawsze, dwa trzy za trzy mana z, z, z opcją na za-, za-, zamienianie permanentów. To zawsze jest ciekawa opcja, więc myślę, że to nie ma, nie ma e, możliwości, żeby tym nie grać. Z kolei Dictate of Kruphix, jedna z gorszych erek, jeśli nie, no najgorsza chyba nie, ale jedna z gorszych. Ja takich kart nie lubię. Jeżeli naprawdę nie masz decku, który jest po prostu wybitny i wiesz, że twoje drawy są sto razy lepsze niż oponenta, to to jest karta, która no, jest kiepska, dlatego że mm, płacisz ty kartą i maną za coś, co daje przewagę, daje e, taki sam efekt każdemu z was. Oczywiście dobierzesz kartę jako pierwszy, ale moim zdaniem to nie jest, nie jest warte tej ceny i nie jest warte tego zachodu i nie jest warte ryzyka, że oponent będzie po prostu dobierał lepiej od nas. E, Font of Fortunes, e, solidna karta, szczególnie w, e, formacie, w którym jest Constellation. Także myślę, że myślę, że w większości wypadków będziemy tym grać. Z kolei God Hunter Octopus w większości wypadków będzie w sideboardzie, nic specjalnego. Można pograć, ale to jest raczej taki zapychacz, taki jeżeli potrzebujemy naprawdę jakiegoś świniaka i nie mamy nic lepszego. Hour of Need, no potężny uncommon, chyba jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy w ogóle w, w całym formacie. Ewidentnie gramy zawsze i jest to karta, która jest w stanie nawet, nawet odpalona za trzy many jest w stanie zrobić naprawdę robotę i czasami ten cztery cztery Sphinx w trzeciej turze będzie wystarczający, żeby po prostu e, przeważyć szalę na naszą stronę. Mm, Hubris też, no wiadomo, Voyage's End był dobry, więc to też jest dobre i też gramy tą kartą e, zawsze. Podobnie Syrena, bardzo dobra karta, bomba, najczęściej pierwszy pick. Mind Control, Mind Control Limited to jest, to jest po prostu to, czego szukamy. Interpret the Signs, grywalne, aczkolwiek jeżeli nie mamy na przykład jakichś kilku miśków w deku i nie gramy jakimś U G Ramp, to raczej średnie. W U G Ramp myślę, że jest lepsze, bo tam mamy sporo takich jakichś aspów, jakichś świniaków, prawda? Jesteśmy w stanie z tej karty dobrać powiedzmy więcej niż trzy. Jeżeli jesteśmy w stanie dobierać średnio trzy karty, to jest takie sobie. Mm, Kiora Dismissal moim zdaniem sideboard i to jest ta jedna z tych kart właśnie z, ze Strive'em, która moim zdaniem niekoniecznie jest dobra w mainie. Mm, ten efekt nie jest jakiś super i to jedynie, myślę, w sideboardzie ma jakieś e, lepsze opcje na wykorzystanie niż, niż w mainie. Mm, Pin to the Earth, ok karta, jest parę mm, jest parę jakby głosów takich, które słyszałem, powiedzmy sprzeciwu wobec tej karty, ale wydaje mi się, że jest lepsza w tym formacie, niż się wydaje. Wydaje mi się, że się wydaje, no okej, sorry. Masło maślane, ale, no, ale tak po prostu jest, że, że w formacie, w którym gość często czasami nakłada po dwie, trzy nakładki na jednego stwora, możemy tym zrobić de, de facto dwa za jeden, trzy za jeden, tak? Więc, więc to jest, myślę, ciekawa opcja. Kombi też jest z paroma kartami, odpala Constellation, więc generalnie ok, nic specjalnego, ale ok. No od niebieskiego nie można wymagać nic więcej, jak chodzi o removal. Polymorphous Rush, moim zdaniem takie typowe win more, czyli karta, która e, najczęściej wygra ci grę, którą i tak już byś wygrał, tak mi się wydaje przynajmniej. Oczywiście w, w teorii jest, może, może zrobić naprawdę chore rzeczy, ale mm, powiedzmy smutna codzienność będzie raczej przeciętna, bo pamiętajmy, że możemy skopiować tylko i wyłącznie własnego stwora, więc to jest dosyć mocne utrudnienie, żeby tą kartę zrobić jakimś, jakąś bombą, tak? Pull from the Deep moim zdaniem nie warte grania, raczej, mm, znaczy grywalne, ale, ale niespecjalne. Jeżeli naprawdę nie mamy czegoś potężnego do wracania, to jest to strata karty najczęściej. Z kolei Riptide Chimera gramy zawsze, moim zdaniem, przynajmniej pikujemy ją zawsze, ponieważ e, dowolne, nie wiem, e, e, dowolny spell z cantripem za dwa mana daje nam tutaj świetne combo, na przykład Status Walk, Fate Foretold, Co tam jeszcze było takiego? Chosen by Heliod. Z tymi kartami ta karta po prostu staje się bardzo dobra. Nawet z tym, prawda, Pin to the Earth jest ok. Więc, więc naprawdę solidny latak. Wadą jest to, że oczywiście jest enchantmentem, więc można go łatwo zniszczyć w miarę, ale generalnie moim zdaniem jeden z wyższych pików. Um, Rise of the Eagles średniak, można grać, ale nic specjalnego. Podobnie Sage of Hours. Um, te sześć konterków są prawie nierealne, te pięć konterków jest prawie nierealne. No ale Golej z Heroikiem za dwa mana, myślę, że w miarę grywalny. Um, Scourge of the Fleets, niebieski, e, niebieskie promo na, na prelejsie. No bardzo silna karta, jeżeli gramy, im bardziej gramy niebieskim, tym oczywiście lepsza. E, w Sealdzie będzie naprawdę silna, w drafcie będzie ciut gorsza, ale wciąż no, trudno nią nie grać. Myślę, że no chyba jeden z tych z czołowych krakenów. E, chyba nawet lepszy niż ten, e, znaczy w teorii przynajmniej lepszy niż ten, e, mm, niż ten kraken e, za sześć mana sześć sześć co był. Dlatego, że mm, pamiętajmy, że mm, no jednak na przykład taki Boros, czy jakieś takie powiedzmy mm, niebiesko-białe jakieś, jakieś deki, no jednak często mają te stwory, które mają dwa z tyłu, trzy z tyłu. Oczywiście na Borosa on jest trochę wolny, ale chodzi o sam fakt, że jesteśmy w stanie nim zrobić naprawdę jednostronnego upheavala czasami, więc, więc no i oczywiście ciało jest też odpowiednie, więc myślę, że, że karta ewidentnie do grania. Eee, rybka, mm, rybka lubi pływać i rybka myślę, że też lubi się zmieścić w mainie. Jest dosyć solidna. Eee, no w tym formacie czasami, jeżeli chcemy grać bardziej agresywnie, może się nie zmieścić, ale ja osobiście takie karty uwielbiam. To jest karta, która daje powtarzalny efekt. <coughs> Jest takim troszkę gorszym, powiedzmy, Merfolk Looterem. Myślę, że to jest, to jest warte grania. Devourer z kolei przeciętniak. Moim zdaniem nie, nie, nie ma sensu tym grać specjalnie w mainie. Podobnie jest Thassa's Heir. Karta jest dobra na wolne deki z dużymi bykami, ale jest słaba na wszelkie agro w stylu R B agro, R G agro, W G agro, Boros. A jednak tych kart, tych deków w tym formacie sporo hasa i moim zdaniem to nie jest dobre do maina. Aczkolwiek jest bardzo ciekawe mm, jako opcja sideboardowa na jakieś wolniejsze deki.
Kawalerią gramy zawsze, bardzo solidna opcja. Shoalstalker też prawie zawsze gramy. No teraz w formacie już nie ma tylu ordeali, co było wcześniej, ale wciąż ta karta jest ok. Za jeden mana, stały damage. W formacie, w który, który jest, tak jak powiedziałem, tempo oriented. Można na niego nałożyć jakiś, nie wiem, fire breathing i tak dalej i, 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 robić, i robić wtedy naprawdę spory damage. No i dwie ostatnie karty i dwie bardzo dobre karty. Warwing Siren, chyba najlepszy common niebieski w tym formacie, czy w tym secie. Naprawdę świetna karta, bardzo no, porównywalna jak, y, trochę gorsza jak Wingsteed Rider. No i y, najady, no potężny efekt tak naprawdę. Chyba najlepszy Constellation w ogóle, w, y, jaki jest w tym formacie. Y, dlatego, że y, no, wy, wyłącz, jakby odpalenie, odpalenie, odpalenie sobie nieblokowalności dwa trzy razy zwykle wygra nam grę. Spore ciało, myślę, że za pięć mana, za pięć mana jest to naprawdę, naprawdę fajna sprawa. <coughs> No i podsumowując niebieski, myślę, że no, nie ustępuje białemu, jest naprawdę bardzo dobry. Mm, tak jak mówię, no, nie, nie jestem w stanie o większości kart powiedzieć nic innego niż, że warto nimi grać. Bo tak to wygląda w tym formacie. No, jest naprawdę masa, masa grywalnych kart, bardzo niewiele kart niegrywalnych i tak to wygląda yy, z mojej perspektywy. Yy, myślę, że to tyle, jak chodzi, jak chodzi o tę pierwszą część. Jeszcze przejadę te karty po kolei, żebyście sobie, no, powiedzmy, zapamiętali wizualnie. Yy, I tyle chyba z mojej strony w tym, w tym, w tej części. Zapraszam na kolejne dwie. Do usłyszenia.